3, 4.
3, 4.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się.
I będziemy się dzisiaj zwierzać o tym, co znaczy. Chciałabym, żebyś ty mi... Nie, ja nie podziękowałam, a zaczynamy zawsze od podziękowań dla naszych patronów, dla tych, którzy nas lubią i dla tych, którzy są z nami i subskrybują i udostępniają, i dziękujemy i prosimy o jeszcze. A powiedz mi w takim razie, co to znaczy, że ktoś ma grubą skórę?
No, znaczy, że nic go tak naprawdę nie rusza.
Że jest takim
Że jest twardzielem, że jest, często też łączy się to z tym, że człowiek taki jest oschły z natury i nic go nie wyprowadzi z równowagi, nic go nie zrani, nic go jakoś głębiej nie poruszy. Twardziel.
twardziel taki z grubą skórą. Mhm. A tak naprawdę to tak nie jest. Bo nawet najgrubsza skóra na świecie może być bardzo czuła i wrażliwa. I na pewno wiesz, że są takie zwierzęta, jest taka grupa zwierząt zwanych gruboskórowcami.
Wiem i sądzę, że jakby spytać ludzi na ulicy, jakie to są zwierzęta, to sądzę, że wiele z tych osób od razu by powiedziało na pewno, że jest to słoń chociażby.
Słoń i jeszcze
No i idąc dalej gabarytami, nosorożec i hipopotam.
i hipopotam.
Chociaż z hipopotamami nie sądzę, że ktoś kojarzy hipopotama z gruboskórowcem.
Ale jest. I rzeczywiście te zwierzęta mają bardzo grubą skórę, co nie znaczy, absolutnie ich natura zaprzecza temu, co ty powiedziałaś. Mimo że mają taką grubą skórę, są bardzo wrażliwe, są delikatne i ta gruba skóra, chociaż jest oczywiście mocna, ciężko ją rozerwać, ona jest po to, chociażby, zastanówmy się, taki kilkutonowy słoń afrykański, ja już nie pamiętam, ale samiec to w ogóle waży jakąś koszmarną ilość ton. I jeżeli on klęknie, bo one się nie kładą ze względu na zaburzenia w krążeniu, ale jak są młodsze, no to się kładą, jak ważą 2 tony. To się kładą. I teraz sobie można wyobrazić, jak ogromne obciążenie jest dla tej części skóry, która dotyka do podłoża, prawda? I żeby ta skóra nie była gruba, to mogłyby sobie zrobić wtedy wielką krzywdę, czy na przykład drapiąc się o pień, co słonie bardzo lubią robić. Więc ta skóra ma chronić to duże, ciężkie ciało. Hipopotamy są w o tyle lepszej sytuacji, że one gro swojego życia spędzają w wodzie, gdzie ta ich masa,
No tam są leciutkie w wodzie.
prawda,
Ale taka gruba skóra też przed słońcem przecież chroni.
Te zwierzęta żyją na słońcu.
I tak, i nie. I tak, i nie. To znaczy chroni w pewnym stopniu, ale trzeba pamiętać, że ona dalej jest skórą. A w ogóle chcę, żebyśmy porozmawiały o skórze, bo co to jest skóra? Skóra
Ja bym powiedziała, że to jest płaszcz ochronny.
to jest powłoka ciała, prawda? Powłoka ciała i bardzo dobrze mówisz, bo to jest ten najprostszy, podstawowy sposób naszej biernej odporności. Znaczy sposób, to jest ta bariera odpornościowa, bardzo ważna bariera odpornościowa, która, bo my skórą stykamy się ze światem zewnętrznym.
Mm.
Powiem tu jako ciekawostkę, o czym już mówiłam, jak rozmawiałyśmy o przewodzie pokarmowym, że odpowiednikiem skóry jest wyściółka przewodu pokarmowego, która też się styka ze światem zewnętrznym, bo to, co jemy, jest światem zewnętrznym.
Mm.
Ale skóra jest nastawiona nie tylko na różnego rodzaju bodźce typu dotykowych, ale również temperatura, wilgotność, no mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy i ona pełni funkcję obronną przed zagrożeniami fizycznymi i chemicznymi i także toksycznymi.
Mhm.
Znaczy chodzi mi o drobnoustroje. Tak samo. Skóra, zależnie od systematyki, w jakiej zwierzę się znajduje, pełni bardzo różne funkcje. I jest cała grupa zwierząt, u których skóra pełni funkcje oddechowe. I już też o tym kiedyś mówiłyśmy, że na przykład u płazów duży procent oddychania odbywa się przez skórę. Ich płuca są jeszcze bardzo prymitywne i bardzo ważne jest, żeby ta skóra była w odpowiednim stanie, żeby mogły pobierać nią tlen, prawda? Więc to jest, skóra ma cały szereg przeróżnych funkcji i nie wolno zapomnieć, że poza tą funkcją obronną i produkcją mnóstwa substancji, które są bakteriostatyczne, bakteriobójcze, skóra dzięki gruczołom, które są w niej, jest również odpowiedzialna za nasze relacje społeczne.
No bo przecież przez skórę wydobywają się słynne feromony.
Chociażby, prawda? Ale w ogóle nasz zapach...
Poczekaj, poczekaj, bo ja chcę wrócić do jednej rzeczy. Mówisz o oddychaniu skórą przez płazy.
Tak.
Ale przecież my też absorbujemy tlen przez skórę.
Tak, ale w minimalnym stopniu.
W minimalnym stopniu,
To jest w minimalnym stopniu. Oczywiście można się udusić, jeśli kogoś zakopią, ale to.
ale jednak. Tak, albo jeśli zaleje nas beton, to przecież się udusimy, mimo że głowa na zewnątrz i możemy oddychać.
<laughs> Tak, ale to się wiąże jeszcze z innym.
Czyli jednak jest to zależność.
Jest oczywiście, ale ona jest w minimalnym stopniu w porównaniu z tym, jak to się dzieje u innych gatunków.
No.
U nas skóra pełni tę samą funkcję, którą pełni u psów, u krów, u koni, u słoni. Bardzo ważna jest ta strona dotykowa, ale tak jak powiedziałam, równie ważne są relacje społeczne. U zwierząt język zapachów, a są to zapachy wydzielane przez skórę, odgrywa, no, powiedziałabym, ogromną rolę w komunikacji.
Mm.
Ludzie to stracili. I ludzie już nie umieją się komunikować na drodze zapachowej.
Może i... No, nie do końca.
To znaczy w taki negatywny sposób, tak, ale
Nie, nie mówię tutaj o tych, którzy się zapuścili trochę, ale mówię też na przykład o tym, że jednak zapach skóry potrafi przyciągać albo odpychać, z czego nie zdajemy sobie do końca sprawy.
ja ci mówię, że myśmy zatracili komplet. <laughs> To znaczy on przyciąga, jak są ładne perfumy, a odpycha, jak są gorsze.
Niekoniecznie, a o eksperymencie z popsikaniem feromonami krzesła.
Tak, ale to chodziło o feromony. Tak, ale to są pewne sytuacje, już to są już takie niuanse.
No właśnie.
Natomiast tak naprawdę zapach naszego ciała powinien informować resztę naszego społeczeństwa o nastroju, w jakim jesteśmy, o sytuacji cielesnej, że tak powiem, w jakiej jesteśmy. Natomiast myśmy doprowadzili do tego, że nasz pot, bo skóra zawiera całą ludzka, zawiera całą masę gruczołów potowych. One w zależności od tego, gdzie są rozmieszczone na skórze, pełnią różne funkcje. I te gruczoły potowe, które znajdują się w tych najbardziej potliwych miejscach, czyli pod pachami, na dłoniach, na stopach, w pachwinach,
Pod kolanami i w zagięciach łokci też jest potliwie.
też jest, ale chodzi mi o te, gdzie są w rejonach bardziej intymnych pod pachami, właśnie te gruczoły potowe, w nich są niewyczuwalne, bo tego nie wyczuwamy, z nich wydobywają się słynne feromony, których nie wyczujemy zapachem, nie wyczujemy w żaden inny sposób, taki, jeżeli organoleptyczny, tego nie możemy, to działa na naszą podświadomość.
Mhm. Mhm.
Ale nie tylko to. Sam zapach potu jest różny zależnie od stanu emocjonalnego tego, kto się poci.
I ludzie, kiedy pot śmierdzi? Ludzki.
Jak jest zdenerwowany. Pot.
A właśnie. Ludzie, dlaczego tak się stało, że my musimy używać dezodorantów?
No tak, bo najzwyczajniej w świecie śmierdzimy, a śmierdzimy dlatego, że żyjemy w permanentnym stresie.
No właśnie. I myśmy doprowadzili do tego, że my się już nie pocimy w sposób taki, że zapach tego potu może być przyjemny dla otoczenia. My zatraciliśmy tę umiejętność, a kiedyś ją mieliśmy. Bo szczęśliwe ciało poci się w sposób pachnący.
No to przecież ty mi opowiadałaś i nie wiem, czy tutaj gdzieś nie padło na naszym kanale o tej rodzinie, do których jeździłaś z babcią moją, a twoją mamą. W tej rodzinie właściwie nikt się nie kąpał. Dwa razy w życiu kąpała się pani domu, pan domu nie wiem.
Tak, tak, tak. Nie, bo tam się tylko kąpali po urodzeniu, przed pierwszą komunią, przed bierzmowaniem, przed ślubem i przed ślubem, tak.
Przed ślubem pewnie. No tak.
No i po śmierci przed pogrzebem myte były zwłoki.
No ale to można sobie odpuścić, bo i oni ani nie śmierdzieli, ci ludzie.
Ale tak się ludzie nie kąpali. Nie, oni nie śmierdzieli.
Mi się taki, ja pamiętam zapach zdrowego człowieka, mieszkańca wsi, który też się nigdy, czy nigdy, no może w zimie jak się bardzo spocił, czy było mu zimno, to wszedł do gorącej wanny.
Ale do wanny nie miał, tylko aha.
Mieli ci akurat państwo Skupniowie, gdzie ja jeździłam i kiedyś jeździłyśmy, jak byłam bardzo malutka razem, to byli uroczy mieszkańcy Podhala, górole, którzy rzeczywiście mieli łazienkę z wanną, przy czym była to łazienka do bardzo...
Nie, bo tam, gdzie ja jeździłam na wakacje, aha,
Czasami myśmy z babcią, z którą później tam jeździłam, mogły brać kąpiel bodaj raz albo dwa razy w czasie całego pobytu tygodniowego.
bo trzeba było wody nagrzać.
Właśnie. Natomiast oni zdecydowanie rzadziej korzystali z tej łazienki i zawsze pięknie pachnieli. To jest zapach, który teraz właściwie jest, chyba już nigdzie go nie można poczuć. To jest zapach przewietrzonego dobrze ubrania, bawełnianego czy lnianego. To jest zapach, nie wiem, zdrowej skóry. No, nie da się wytłumaczyć zapachu zdrowej, ale nie mytej skóry.
Bardzo dobrze, że o tym mówisz, bardzo dobrze o tym mówisz, dlatego że ci szczęśliwi ludzie, jakich już nie znajdziemy w cywilizowanym świecie, pocili się na śmierdząco tylko i wyłącznie w sytuacjach bardzo stresujących, groźnych.
Stresu, tak.
I czemu to służy? To natura wymyśliła to bardzo mądrze, dlatego że smród, taki okropny smród potu mówi: uwaga, uciekamy. Mówi o tym, że jest zagrożenie, że to jest coś niedobrego. Możemy się wyluzować przy miłym zapachu.
Mhm.
Więc to jest informacja dla otoczenia i jest niebezpiecznie. Trzeba się zmywać.
W naszym cywilizowanym świecie trzeba się zmywać bez przerwy. <laughs> I wodą, i dezodorantami.
Tak, i jeszcze smarować się, bo skóra wysuszona.
Tak. I to jest wielka strata, dlatego że również bez słów, na podstawie zapachów nasi prapraprzodkowie mogli się porozumiewać. Kiedy spotykali się, to wyczuwali w ten sposób swoje intencje i zamiary.
Zamiary nawet, tak.
Jeżeli ktoś śmierdział, to bardzo był zdenerwowany, może chciał okraść, może chciał skrzywdzić i z nim lepiej nie. Natomiast jeżeli ktoś ładnie pachnie, to znaczy, że jest szczery, że jest wyluzowany, że jest... I to jest absolutnie wielka strata dla naszego gatunku. Myślę, że bezpowrotna, dlatego że to cywilizowane życie niesie nam coraz więcej stresów. Niby mamy coraz więcej czasu, w związku z czym, znaczy coraz mniej musimy pracować, w związku z czym tyjemy, bo nie musimy się wysilać, a z drugiej strony nie ma praktycznie chwili, w której nie jesteśmy zestresowani. Bo jeżeli sobie pomyślimy, praktycznie prawie od urodzenia towarzyszy nam negatywny stres. Oczywiście ktoś powie, że życie całe jest stresem i stres musi być, tak, ale są...
Stres musi być... Ojej, przepraszam.
Lolek myślał, że to bubek.
Tak. Stres musi bywać. Stres nie musi być.
Oczywiście, ale tak są stresy pozytywne i negatywne, prawda? Możesz być bardzo rozemocjonowana jakimś wydarzeniem, na które czekasz, które jest cudowne, a możesz być bardzo zdenerwowana tym, że dyrektor w pracy powie ci, że do widzenia, proszę pani, bo nie spełniła pani moich oczekiwań.
Moja miła pani prezes, dziękuję, że mi tak nie mówisz.
Także <laughs> nie, więc i my bez dezodorantów nie możemy się społecznie udzielać, bo po prostu byśmy okropnie śmierdzieli, a to zostało w naszych odczuciach i podświadomości, że ten przykry zapach potu, a zresztą każdy z naszych słuchaczy, oglądaczy z pewnością też u siebie zauważył, że w najbardziej stresujących chwilach poci się w sposób najbardziej zjadliwy. Bo inny jest zapach potu wtedy, kiedy pracujemy w polu i jesteśmy na luzie zupełnym, a inny jest zapach potu, kiedy jesteśmy przed egzaminem bardzo trudnym i jeszcze do tego wiemy, że nie bardzo się dobrze przygotowaliśmy.
Tak, ja miałam przyjemność z takimi egzaminami przez większość życia, więc wiem, o czym mówisz, chociaż wtedy pod pachy sobie nosem nie zaglądałam.
Wiesz co, jak taki, teraz są dużo lepsze dezodoranty, Marta. Za czasów mojego młodego życia to był jeden, jedyny dezodorant, nazywał się bodajże Bak, taki Ale to nie były antyperspiranty, to były dezodoranty.
Ale bak później jeszcze bardzo długo za mojego życia młodego do tej pory chyba istnieje.
I one były. I ja pamiętam, że ja używałam ałunu, bardzo dobrze działał ałun, ale też nie tak, jak teraz działają antyperspiranty.
Tak.
One teraz są genialne i rzeczywiście teraz można się tak zabezpieczyć, że nawet straszny egzamin nie będzie nam śmierdział.
Mhm.
I jeszcze okolicy, <laughs> ale naprawdę ten zapach takiego bardzo nerwowego potu jest straszny, jest dużo gorszy niż takie średnie nerwy o to, że się spóźnimy na autobus, bo on to też śmierdzi.
Mhm.
<laughs> Chcę powiedzieć jeszcze taką rzecz, że człowiek w porównaniu na przykład z psem czy kotem ma też grubą skórę, jest gruboskórowcem. I to chcę powiedzieć to w porównaniu oczywiście, nie należy do gruboskórowców, ale w porównaniu z psem czy kotem ma znacznie grubszą skórę, a jednak jak ta skóra jest bardzo wrażliwa, jak bardzo jest unerwiona i zależnie od okolic różna jest ta wrażliwość.
Mhm. Tak.
Skóra odbiera wszelkie pierwsze nasze wrażenia. Wychodzimy, kiedy jest bardzo gorąco, odbiera to skóra. Oczywiście układ oddechowy też, ale pierwsza czujemy skóra, bardzo zimno, też odbiera to skóra i zachowuje się zależnie od sytuacji, bo pomijając sprawę zapachów, pot służy czemu?
Mhm. Oczyszczeniu. No i chłodzeniu, tak.
Chłodzeniu, chłodzeniu, oczyszczeniu, to do tego przejdziemy za chwilę, ale przede wszystkim chłodzeniu.
Ale i oczyszczeniu przecież.
I chcę tutaj powiedzieć rzecz bardzo ważną, którą mówiłam już wielokrotnie, że tylko zwierzęta czysto roślinożerne pocą się na całym ciele. Czyli krowa, koń, żyrafa, hipopotam.
A świnia?
Świnia nie jest roślinożernym zwierzęciem.
No właśnie, a i tak poci się na całym ciele.
Nie, świnia nie poci się na całym ciele. Właśnie tu jest ta pułapka. Świnia nie poci się. Świnia się poci troszkę na ryjku, troszkę na łapeczkach, na raciczkach. Nie poci się, dlatego u świni tak łatwo spowodować zatrucie solą kuchenną. Jest nawet taka diagnozowalna u świń jednostka chorobowa.
Mhm.
Kiedyś gospodarze, jak trzymali tam jedną, dwie świnie, dawali świniom resztki ze swojego stołu i jeżeli by było po jakichś świętach, że dużo było słonych rzeczy i to dostały świnie, można było spowodować u nich ciężką chorobę, a nawet śmierć. Ponieważ my jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że sól wydostaje się z naszego ciała wraz z potem.
Wypacamy, no tak.
U świni nie, bo świnia się nie poci. Świnia jest wszystkożernym zwierzęciem. Tylko zwierzęta roślinożerne pocą się tak jak my.
Mhm.
Czyli całe ciało mogą schładzać i, jak słusznie zauważyłaś, pozbywać się wielu toksyn.
Łącznie, proszę Państwa, na przykład z mocznikiem, w niewielkich ilościach z mocznikiem. Zresztą, jeżeli chcemy dowiedzieć się, jaka jest przemiana materii w naszym organizmie, jak to jest wszystko system naczyń połączonych, wystarczy, że zjemy dużo witaminy B kompleks. No, wystarczy B2 czy B6. <laughs> I zobaczymy wtedy, że jak się spocimy, to nasza skóra będzie miała taki charakterystyczny zapach witamin B. I jest wiele takich pokarmów, po których, bo witamina nie jest, jest składnikiem pokarmu, ale są również takie pokarmy jak cebula, jak czosnek, które nie tylko wydostają się, czy ktoś się naje czosnku, no to wiadomo, że oddech ma, nie wszystkim się podoba, ale również jego skóra jeszcze następnego dnia będzie pachniała czosnkiem.
Ale i skóra mu pachnie, tak. A, tam następnego 2 albo 3 dni potrafi.
No zależy, ile kto zje tego czosnku, umówmy się, no to jak ktoś zje jeden ząbek czosnku, to absolutnie nie, ale jak ktoś zje więcej, to będzie śmierdział czosnkiem.
Tak. To takie tam moje doświadczenia.
Nawet jak z ust już nie, to skóra będzie jeszcze miała zapach i pot spod pach też będzie miał bardzo przykry zapach, jeśli nie użyjemy dezodorantu. Więc z tego wniosek, że na podstawie zapachu można nawet ocenić czyjąś dietę.
Mhm.
I można się dowiedzieć, co kto jadł.
Już nie sądzę, żeby ludzie aż tak się wąchiwali w swoich bliskich i dalekich.
Wąchujemy się tylko w dzieci, które ładnie pachną, bo dzieci, no chyba że w jakąś ukochaną osobę, prawda, gdzie nie ma tych barier i wąchujemy się w tę osobę, ale też milej, jak ta osoba ładnie pachnie.
Tak.
Więc ta osoba przed intymnym spotkaniem z reguły też bardzo dokładnie się myje i napachnia, bo się boi, żeby tak <laughs> naprawdę człowiekiem nie zapachnieć.
Mhm.
Chcę powiedzieć, że jest taka małpa człowiekowata, która się poci dokładnie takim samym zapachem jak my. Zgadniesz, jaka to?
Nawet nie będę próbować. Goryl.
Goryl, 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 zdenerwowany goryl pachnie tak, jak zdenerwowany chłop czy baba ludzki.
A.
<laughs> Naprawdę tak jest. I mają taki zapach, nie pachną tak ciągle, tylko u nich rzeczywiście ten zapach taki przykry potu jest wtedy, kiedy są nerwy. Nie wiem, jak pachną szympansy, nie słyszałam o tym. Goryle wąchałam osobiście, więc jakby wiem. Jeśli chodzi o szympansę, przebywałam blisko nich, ale w ogrodzie zoologicznym, gdzie na pewno były zestresowane i nie czułam tego bardzo przykrego zapachu. Natomiast u goryli nizinnych byłam gościem u wolno żyjących goryli nizinnych i była tam chwila rozemocjonowania i nagle zaleciało sprzed 40 lat tramwajem w upał. <laughs>
Ja nie wiem, czy sprzed 40. Sporo jeżdżę metrem i powiem Ci, że te zapachy w dalszym ciągu są obecne.
Tak?
Oj tak.
No więc możliwe. Jaka konkluzja z tego? Z tego konkluzja taka, że zacznijmy bardzo dbać o swoją skórę. Na czym polega dbałość o skórę?
Ani mycie za częste nie jest dobre, ani nie mycie, ale przede wszystkim dieta, ale też obniżony stres mimo wszystko.
Dieta, dieta, dieta. No to jest akurat nierealne we współczesnym świecie. No chyba, że chcemy się wynieść w jakąś dzicz i zacząć żyć.
Niekoniecznie. Ja ostatnio rozmawiałam na temat właśnie, tutaj patrzę na siebie w tym momencie. Dużo osób mówi mi, że jestem spokojna i ja naprawdę się mało denerwuję.
No bo ty masz takie cudowne przymioty charakteru, których ci zazdroszczę. Niestety.
Ale to jest coś, co się we mnie rozwinęło i podejrzewam, że rozwinęło się nie naumyślnie, natomiast rozwinęło się, ponieważ było wynikiem różnych okoliczności, w których się znajdowałam, a każde z nas w różnych okolicznościach się znajduje, czasem bardzo przykrych.
No tak, ale nie zawsze mamy na to wpływ, wiesz? I to jest trudno radzić.
Właśnie, przy czym...
Ja chcę powiedzieć, bo już musimy kończyć, co jest bardzo ważne. Dieta, prawidłowa dieta, nieobciążająca naszego organizmu. Widać ją od razu na skórze, naprawdę. I tutaj piję do diety wegańskiej czy wegetariańskiej, jeszcze lepsza jest wegańska. Ma ogromny wpływ na skórę i ogromny wpływ na tak zwane pryszcze, bo poza okresem dojrzewania czy różnego rodzaju chorobami, bo takie też są, to często cierpimy z tego powodu, że się robią różne wykwity na skórze i są wynikiem złej diety. Inne rzeczy są też, złe rzeczy też są wynikiem złej diety, ale jeżeli chcemy dbać <coughs> o skórę, to nie znaczy, że mamy się bez przerwy szorować szczotką i nasączać chemią, tylko dobrze jeść. Oczywiście trzeba się myć.
No to na pewno.
Mycie się jest bardzo ważne, ale mycie się myciu nierówne. I jeżeli chodzi szczególnie o maleńkie dzieci, noworodki, czy dzieci, u których jeszcze ta skóra jest bardzo delikatna, gruczoły skórne, czy to łojowe, czy to potowe, jeszcze działają bardzo słabiutko. Codzienne zmywanie z tej skóry wydzieliny tych gruczołów jest wielką krzywdą dla tej skóry. Nie należy tego robić. To jest taka moda z dawnych czasów, że codziennie trzeba kąpać małe dziecko. Wręcz odwrotnie. Małe dziecko trzeba kąpać co 2, co 3 dni i to absolutnie wystarczy. Ta skóra będzie dużo zdrowsza. Więc dieta, odpowiednia dbałość o higienę nam prysznic codziennie nie zaszkodzi na pewno, to nie. Natomiast moczenie się godzinami w wannie, odmaczanie tej skóry w wannie jest dla niej Tylko i wyłącznie szkodliwe. Prysznic czy chwilka, obmycie się, oczywiście tak. Jak najmniej używania tak zwanej chemii.
No tu to już gorzej, bo myśmy się tak bardzo schemizowali, że
Ja wiem, ale dla skóry to też, jeżeli możemy używać kosmetyków jak najbardziej naturalnych, już jest wiele takich firm, które robią kosmetyki na bazie absolutnie naturalnych substancji i bardzo polecam takie firmy. A zakończę tym, że zarówno skóra psa i kota, i człowieka jest tak samo wrażliwa i jeżeli chodzi o psa i kota, które są pokryte sierścią i do nich się kurz nie czepia, bo one się nie pocą, tej skóry nie należy kąpać w chemii, czyli w szamponach, w detergentach, bo szampon jest detergentem.
nie kąpać.
Robimy tej skórze wielką krzywdę, prowadzimy do łojotoku i prowadzimy do tego, że pies zaczyna mieć bardzo brzydki zapach, bo łój jełczeje i śmierdzi, kąpiemy coraz częściej, a potem coraz częściej wizytujemy gabinety weterynaryjne.
Bo ta skóra choruje, tak.
Więc psów i kotów nie kąpiemy. Kąpiemy tylko i wyłącznie w detergentach. Wtedy, kiedy wytarzają się w jakichś nieczystościach. Nie ma wyjścia. Ale higienicznie tego nie robimy.
Dobrze. Ty mnie zgasiłaś moim brakiem stresu, albo raczej obniżaniem stresu, a ja jednak powiedzieć muszę, ponieważ to jest rzecz, o której może każdy pomyśleć sam. Zastanowić się dokładnie nad tym, na co nie mamy wpływu i odpuścić nerwy związane z tym, nad czym nie mamy żadnego wpływu. Po prostu.
Jesteś bardzo mądra.
I to jest coś, co może zrobić każdy.
Bardzo. Jestem dumna. Ale jak trudno. <clears throat> Musimy kończyć.
To wcale nie jest trudne.
Musimy kończyć, kochana.
Tylko to, na co nie mamy wpływu. Resztą możecie się stresować.
Zazdroszczę mojej córce i będę musiała pochodzić do niej na warsztaty.
Zdecydowanie.
Bardzo dziękujemy wszystkim i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.